Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam w piątek drugiego tygodnia Adwentu, kiedy w liturgii czytamy Ewangelię według świętego Mateusza. Bardzo krótki fragment, ale dający nam dużo treści do rozważania. W tym fragmencie Jezus mówi o dzisiejszym pokoleniu, o sobie współczesnym pokoleniu, ale równie dobrze może to mówić właśnie o nas, że bywamy tacy, że chcielibyśmy, żeby wszyscy wokół nas byli tacy jak my. Że mamy takie, takie zachcianki, żeby wszyscy wokół nas robili coś pod nas, żeby czuli się podobnie jak my, żeby wtedy, kiedy my płaczemy, to oni płakali, żeby kiedy my się śmiejemy, to żeby oni się śmiali. Że mamy coś w sobie takiego, że dążymy do jakiejś unifikacji, do tego, żeby wszystko było podobne, żeby się nie wyróżniać. A właśnie Jezus widzi wartość i dostrzega głęboko we mnie ukrytą potrzebę bycia autentyczną. Dwa dni temu mówiłam o szczerości i o tym, jak ważne jest wyrażanie siebie jasno, otwarcie yy, wobec drugiej osoby. Autentyczność jest czymś trochę innym. Wiąże się bardziej, yy, wynika czy wypływa z kontaktu z samym sobą. Jest mi to potrzebne do tego, bycia autentyczną, żeby coraz bardziej stawać się sobą. Każdy z nas ma inny sposób oddawania chwały Bogu. Jedni przez to, że płaczą, inni przez to, że, że się cieszą, że się śmieją. Jezus mówi o świętym Janie Chrzcicielu, który przyszedł przed nim, pościł, umartwiał się i to był jego sposób na oddawanie chwały Bogu. A Jezus był uważany za żarłoka i pijaka, ale wiemy, że nikt tak jak On nie oddał chwały Bogu swoim życiem. Droga każdego z nas jest inna. Żebyśmy mogli przejść przez nią rzeczywiście jak najbardziej pełnie, radując się życiem, ciesząc się nim, ale tym samym oddając chwałę Panu Bogu, potrzebujemy najpierw spotkać się ze sobą i poznać siebie. To droga do poznania siebie prowadzi mnie do Boga. Im bardziej będę sobą, im bardziej będę z sobą w kontakcie, z moimi uczuciami, potrzebami, pragnieniami, będę umiała je wyrażać, tym więcej chwały Bogu będzie przynosić moje życie, bo będę w tym autentyczna. A Bóg właśnie takiej mnie chce, taką Jestem w Jego oczach prawdziwą, nieudającą, bez żadnych masek, bez sztuczności. Jest to droga, jest to proces, w którym jestem, stawania się coraz bardziej sobą. Wzorem do tego jest dla mnie właśnie Jezus.